W kolejnym filmiku. Tak na szybko, żeby omówić, co kupiłem. Kupiłem Derdę. Jest to model D E D siedem zero cztery osiem. Jest to motowiertarka. I tutaj mamy krótki opis. Jest wyposażony w S D S plus. Uchwyt tak zwany. Zobaczycie później, jak on wygląda w środku. Oświetlenie L E D, jak to każda ma. Nie wiem, po co dają, ale niech se dają, no. Dla mnie to jest wywalanie, tylko upiększanie. No i uchwyt boczny o obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Obracamy tak jak chcemy, żadnych tam funkcje do ustawienia sobie w niej. Hmm, bateria jedna sztuka, osiemnaście woltów. Hmm, prędkość przy biciu motowiertarki to pięć tysięcy pięćset obrotów na minutę. Maksymalna obrot, obroty tysiąc pięćset. No i ta wiertarka ma jeden i osiem dżula, którą możemy kupić tam za te trzysta pięćdziesiąt złotych w zaokrągleniu, nie? Jeżeli kupujemy za tyle, no to nie oczekujemy, że to będzie miało dwa dżule. Jak dla mnie to wystarczająco, żeby coś delikatnego porobić, bo wiadomo, no, no, dla mnie to bateria to tylko, żeby coś tam, żeby kabla nie ciągać, żeby coś porobić, letkie, lekko pracę jakoś, a nie żeby prowadzić się wiadomo jaką budowę w jakichś ciężkich warunkach czy coś, nie? No to wiadomo, że kupujemy inny sprzęt, nie? Każdy sprzęt jest dostosowany do klienta, a klient co chce, to robi, a jak dla prace związane w domu, a nie zarobkowe, no to Derda to w sam raz. Po co kupować sobie nie wiadomo jakie marki drogie, które później będą leżały, nie, nieużytkowane, nie? A jak ktoś chce sobie tak porobić mm, coś w domu, to taka wiertareczka jest znakomita. No i dobra, i tutaj mamy pokazane mm, e, wiercenie. Wiercenie w metalu do trzynastu milimetrów, w betonie do dwudziestu, no i drewno dwadzieścia sześć. No i tutaj mamy u dołu grafikę innych urządzeń. Z tej strony tak się prezentuje. Producent nam daje tu dwa lata gwarancji. Tutaj, tutaj o, mamy jeszcze reklamę. Dobra, chodź tutaj.
Reklamy urządzeń w taki sposób się prezentuje. No i tu mamy pokazane różne ładowarki. No, ja wcześniej za ładowarkę piątkę i za baterię piątkę i ładowarkę sześćdziesiąt mm, dałem, ile ja dałem? Kurde, nie pamiętam. Wiem, że piątka, nie wiem, czwórka dwieście złotych kosztuje, piątka dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje. To dwieście pięćdziesiąt. Z dwieście pięćdziesiąt, tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt. No, to akurat by się zgadzało, że tyle dałem. I za torbę osiemdziesiąt złotych. No to w sam raz, nie? No dobra. Tutaj mamy pokazaną grafikę, o ile czasu, ile co ładuje. No, przykładowo bate-, ładowarka znaczy się sześćdziesiąt watów, ładuje sto czterdzieści minut, pięć amperogodzin, cztery amperogodziny sto dwadzieścia minut i dwa amperogodziny sześćdziesiąt minut. A tu już mamy tą ładowarkę z wentylatorem, która to robi o wiele szybciej. No ponieważ ma lepsze chłodzenie, nie? Lepsze tam podzespoły w niej siedzą, no i szybciej będzie ładowała. Mm. Porównamy sobie tutaj ładowarki podwójne. Czy ja wiem, czy warto podwójną kupować? pięć amperogodzin osiemdziesiąt, tu mamy siedemdziesiąt minut. Tu trzydzieści. Nie, lepiej sobie to pojedynczo lepsze kupić niż wydawać hajs na to ino. Tutaj mamy przedstawione torby, skrzynie, narzędzia, dmuchawe, podkaszarki, piły. A to jest, jak tutaj widzimy przez producenta, aż sto produktów. Nieskończoność użycia ładowarki. Tutaj akurat nie mamy w komplecie. Tutaj w komplecie tylko mamy mm, samą instrukcję, rączka, którą zakręcamy sobie. Tu mamy gumę, fajnie wykonana. Tu już plastiki są. Mogło to być też gumowe, fajnie by było, ale rączka już plastikowa, tylko tutaj mamy gumowe. Też mamy taką blokadkę przy wierceniu. Stosujemy to do wiertła, żeby na jaką głębokość wiercić. No to jest plastikowe. Czy się połamie? No dosyć mocny plastik. Ciągnę palcami. To się nie pęka, nie? No i samo urządzenie. Sobie wyciągniemy z folii. Byłaś. Tu, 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 tu.
Całe urządzenie w taki sposób się prezentuje. No jest dosyć małe urządzenie, no ale małe, bo chciałem małe. Mm, jak, mm, dlaczego wam to porównam? No, do normalnej mm, wiertarki. No, no jak no, normalna wiertarka na kabel. Ona jest takimi gabarytami, tak wam powiem. Ta jeden i osiem dżula, no jest, są większe. Większe, ale większe kosztuje pięćset złotych. No i tutaj ma ten silniczek tutaj. Raczej chyba tutaj, już nie pamiętam. Ale to większe wydawało się wtedy. No i dobra, produkt nie śmierdzi chińszczyzną, chińskim plastikiem. W taki sposób się prezentuje. Fajny przełącznik, który dosyć ciężko chodzi i sprężyna blokuje się na samym środku. To się nie ścina nic, ani nie blokuje. Spód do baterii wygląda w taki sposób. Też mamy gumowe. Rękojeść, przełącznik, prawo, lewo. Tu mamy L E D zwany. Góra też jest plastikowa. Czy wymienne są szczotki? No. Jak rozkręcisz cało, to i może i będą wymienne, bo tak to nie ma tutaj, żeby wymieniać. No albo ma tyle służyć. No wiadomo, to jest do lekkich prac, a nie do ciężkich. No. Tutaj mamy też etykietkę. W taki sposób się prezentuje. Tutaj też jest miejsce na etykietkę. Nie wiem do jakiego urządzenia, ale chyba do innych urządzeń jest tylko ten brany element. Skoro tutaj został wypalony. Do etykiety to mamy plastikowe, sam plastik na sprężynie, która chodzi dosyć mocno. Dobrze. No i dobra, co tam więcej pokazywać. Mm. Zaraz sobie zarzucę rączkę i zarzucę baterię. No, tak na wyciągniętej ręce dosyć ciężko już trzymać ją. Mimo że to jest czwórka i to jest małe. Gdyby to była piątka i to duża, no to tylko dwiema rękami trzeba trzymać. Ale i tak to jest. Tak do sufit to no w sam raz, nie? Ale gdyby już to była większa piątka i większa, to już ciężko było jedną ręką przytrzymać coś. Trzeba stelaż i wywiercić na mocowania, nie? No i tutaj mamy tą rękojeść, która jest odkręcana poprzez zatrzaśnięcie taśmy, która znajduje się tu u góry. Jeżeli będziemy tak cały czas kręcić, kręcić, to wiadomo, że kiedyś to się wyrobi, nie? I możemy tą rękojeść stracić. Dlatego tak mm, najlepszym sposobem jest w taki sposób ustawienie tego, żeby można było wyciągać baterię, bo inaczej nie wyciągniemy tej baterii. Będziemy mieli rękojeść w taki sposób ustawioną. Nie ma opcji.
tego, jeżeli dużo robimy no, na dwóch rękach, no to w taki sposób najlepiej sobie ustawić i zakręcić na, już na stałe, nie? A jak to pracuje? Pracuje w taki sposób. No my tu mamy akurat wiercenie. Dosyć charakterystycznie chodzi, bo no tak jak wkrętarka, no wiadomo, no tam swoje trybiki jakieś tam ma i wszystko pracuje po swojemu, nie? Dla mnie to bardziej tak piszczy niż to warczy. No dobra, więc tyle, co mieliśmy do obejrzenia. Przetestuję, zobaczę, jak to będzie chodziło w praktyce. I zapraszam do kolejnych filmów.